Hej, witajcie serdecznie, z tej strony Rzymianin dwadzieścia dwa i zastartujemy, zaczynamy następny odcinek. W sumie myślę, że nadeszła pora, aby się uporać z tymi drogami naszymi. Aby w końcu zwiększyć tą gęstość i umożliwić wszystkim już tą, ten rozrost, jeśli mają taką potrzebę po prostu. Także po kolei lecimy. Może takim ciągiem pojedziemy. Tutaj to robiliśmy już. No i tutaj. Bo to trzeba, trzeba uważać, bo nie właśnie zostają takie małe fragmenty, które właśnie podczas budowy nam po prostu pozostały. Teraz tak, tutaj. No i jeżeli mają mieszkańcy ochotę zwiększyć swoją gęstość zabudowy, no to zaraz to robią, jak widzicie. Zobaczcie, co się dzieje <clears throat> na ekranie. Tutaj też to zmienimy zaraz. O. Po kolei już wszystkie polecimy. Tutaj. No są tego różne korzyści po prostu. I możemy postawić po prostu tramwaje. To po pierwsze. Następnie zmniejszamy przecież korki, to wiadomo. Korki na drogach naszego miasta.
No i przyczyniamy się właśnie do zmiany tutaj zabudowy. Różne powstają nowoczesne, większe wieżowce. Inna gęstość zabudowy po prostu. Później jeszcze to sprawdzimy, czy tam niczego nie pominąłem, żadnego małego fragmentu. Czyż w sumie nie wiem. Na razie zlikwidujmy ten tutaj fragment. pięćdziesiąt tysięcy? O, jak fajnie. Całe nasze miasto będzie jedna wielka sieć tramwajowa. Ekologiczny transport rządzi tym miastem Rzymkowo. A bynajmniej może tak się stać w dalszej przyszłości. No, z trzystu tysięcy zrobiło się, jak widać, sto dwadzieścia. Chyba wszystko tutaj. Zaraz sobie popatrzymy, czy gdzieś nie brakuje tych linii tramwajowych. No, mieszkańcy od-, odetchnęli z ulgą od tych korków. Chyba wszystko jest dobrze. Dobra. <clears throat> Dział elektroniki. Ym, Dział elektroniki to jest pięćset tysięcy, pół miliona. Także to też będzie w dalszej części do kupienia. W ogóle jakieś budynki? Nic. A jak tam ta służba zdrowia właściwie? jedenaście. No w sumie nie najgorzej. Tutaj jakiś komunikat? Nic. Edukacja jest całkiem dobrze.
W sumie jeżeli mamy coś takiego, że mamy nadwyżkę, jak widzicie, a mamy nadwyżkę, yy, czyli hmm, trzeba by było pomyśleć nad czymś innym. Zlikwidować tutaj tą strefę przemysłową, bo ona daje ludziom miejsca pracy. Za chwilkę sobie sprawdzimy, jakie są skutki tych decyzji. Wartość gruntu niska. Mega wieża i tutaj dodajemy poziom kolejny. Identyczny. Mamy multum tych miejsc pracy. To jest już czwarty poziom, a można mieć maksymalnie osiem. Zaraz wam pokażę. Tak to wygląda. Najważniejsze, żeby mega wieża na siebie zarabiała. I to jest ważna kwestia. Chciałbym, żeby coś się wybudowało tutaj bliżej, w tym miejscu. A tutaj pozostało miejsce na jakiś mniejszy zakład. No zobaczymy. No to jest akurat pewna losowość. Tutaj podyktowana przez grę. Mamy trzy mniejsze. Zobaczymy, co z tego wyniknie ogólnie. Tutaj mamy wielkie zyski. Tutaj również. Także pełne zadowolenie. <clears throat> No i w sumie co? No, cały czas myślę o tym naszym celu. Już wcześniej wspominałem w którymś odcinku, że chciałbym sprzedawać procesory i telewizory, komputery.
No niestety nie mamy takiej odpowiedniej ilości tych fabryk. Tak to wygląda. Te wymagania musimy spełnić. Tutaj mamy piękny już. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Te, te nowoczesne budynki, no wspaniałe cuda. Wywijasy, nie wywijasy. Mamy dla najbogatszych sto pięćdziesiąt jeden. No w sumie chciałbym, żeby tutaj pojawiły się same te najbogatsze z y, naj, najwyższego szczebla. Parki, skwery. Zrobimy w tym narożniku coś takiego. Tak jest. Te się zmienią w te bogatsze. Tutaj następny postawię obok. A tutaj co jest? Taka strefa bogatych. Chociaż jak widzicie, spróbujemy, co się stanie w takim wypadku. Takie sporo obłożenie. <clears throat> No tak, ci mają za mało miejsca. Troszeczkę się to tutaj źle rozbudowało. Możemy zatrzymać, wyrzucić tą strefę tutaj mieszkaniową. <clears throat> Tutaj niech zostanie ten, ten.
Następnie możemy tutaj drogę pociągnąć ku zadowoleniu mieszkańców. I w tym narożniku, o, to, no, tu już nie ma sensu inwestować w te tańsze. Tak. Park. O. No i te, o, proszę bardzo, tutaj ktoś pozostał jeszcze. I teraz sobie wyznaczymy tą strefę za chwilkę. Tak. W ogóle jak to złoże tutaj wygląda? Ojej. Myślałem, że to szybciej będzie ubywać, a tutaj jeszcze jest masa, a masa tej ropy. Ogromne ilości. O, o. Tornado? O kurczę, no to jak widzicie, musimy się zająć czymś innym. Tornado nam tutaj pustoszy te tereny. No niestety. Tylko nie elektrownia. Fiu. Udało się. Fuh. Nie było tak źle. No już mamy teraz pół miliona na koncie. Ale wskaźnik godzinowy jest tutaj, na godzinę mamy no minus. Spory minus. Już trudny do wyprostowania. Ta mega wieża nam daje ogromny zysk. Ale w sumie no chciałbym wybudować kolejną. Nie powiem. I chyba zrobię to w tym miejscu.
Chociaż no, miejsc różnych, różne są miejsca do rozłożenia tutaj, do budowy. No tak, tu mamy szkołę, e, policję, straż. Szpital mamy tutaj. Sprawdźmy te mega wieże. Tu kosztuje tak, ogromne populacje, więcej kupujących i pracowników. Mega wieża elit. Może od tej elitarnej zaczniemy. Chciałbym ją postawić w tym miejscu jednak. To wyrzucimy. O, tak niech to będzie. Tutaj stawiamy ten teren dla mieszkańców normalny. Właśnie, wyższa wartość gruntu, no bo postawiłem teraz tak, tutaj kawałek wykasujemy tego terenu. Dobra, ale tu, tutaj jeszcze chcemy od nich podatki przecież. Dobra. Niech tak zostanie. Ładnie nam to tutaj już wygląda. No więc znowu cały czas właściwie teraz się skupiam na tych, na tej rozbudowie tych budynków i sprostaniu tych, tych tutaj zapełnieniu miejsc pracy. No nie wiem, gdzie oni pracują ogólnie, ale widać jest tych miejsc pracy sporo. O, znów pierdykło. czterysta tysięcy.
czterdzieści osiem dla tych, proszę bardzo. pięćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt dwa. Przydałaby się jeszcze jedna mega wieża, właśnie ta mm, standardowa. Czyli po prostu mega wieża, bez elit. Nie dla elit wieża. Może postawimy ją tutaj obok. Cóż my tutaj mamy? No właściwie dwa parki i żadnych takich specjalnych budynków tu nie ma. Wywalamy te centra sportowe, bo tutaj mamy szkołę średnią, tu mamy policję. Dobra, mega wieża. Już na sam koniec tegoż odcinka, takie planowanie dzisiaj. Może, jak to tutaj zrobić? Zróbmy w tamtym kierunku, żeby one się trochę różniły. O, no. I niech tak zostanie. Będziemy zbierać teraz tą gotówkę, na pewno będziemy zbierać na ten K G elektroniki użytkowej. Tutaj, który to jest elektroniki dział. pięćset tysięcy. No i kurczę, no nie wiem, jak tutaj będzie z tymi fabrykami. Można by także zrobić w jednej megawieży dział handlowy, a tutaj ten teren handlu zlikwidować. I już może częściowo nawet go zlikwiduję. Zaraz wam pokażę jak. Te cztery wypadają. Ten też. Ten. No właściwie wszystkie zburzymy. Czy coś tutaj zostanie? Chyba nic, żadnych drobnych elementów. Żadnej takiej drobnej zabudowy nie będzie. I tak zróbmy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy. Jestem mocno ciekawy.
Proszę bardzo, ile bezrobotnych. <laughs> Udało się, udało się. Jakiś tam efekt się udał. Teraz te miejsca pracy będą się pojawiać, fabryki się wybudują. No mi chodzi przede wszystkim o te fabryki teraz. Żeby te nowoczesne fabryki powstały i te procesory, cholera, bo uparłem się na to, lubię właśnie tę produkcję procesorów. Na tym się zbija ogromne kokosy. No, więc to tyle. Pauza i żegnam się z wami i żegnamy się w tym odcinku. Zapraszam na kolejny, bo to jeszcze nie koniec naszej przygody z SimCity. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!